Cześć! W tym sezonie w Dolinie Kościeliskiej mamy spore utrudnienia w ruchu turystycznym. Są one spowodowane rozpoczętymi w czerwcu pracami nad budową linii kanalizacyjnej z Kir do Polany Pisanej. W przyszłości inwestycja ta umożliwi budowę przy szlaku stacjonarnych toalet, które zastąpią tojtoje. Chodzi nie tylko o komfort turystów, ale przede wszystkim o zmniejszenie problemu fekalizacji w otoczeniu tego jednego z najpopularniejszych w Tatrach szlaków turystycznych. W tym tygodniu zamknięty jest główny szlak w Dolinie Kościeliskiej z Kir do schroniska Ornak na odcinku od Lodowego Źródła do zejścia z jaskini Mroźnej. Zamknięta jest również ta jaskinia. W dolinie nie kursują dorożki. W weekend szlak jest otwarty, a o sytuacji w kolejnych tygodniach dowiecie się z komunikatów turystycznych Tatrzańskiego Parku Narodowego. Te są dostępne na stronie t p n kropka gov kropka p l. Zamknięcie tego odcinka szlaku nie oznacza, że musimy całkiem odpuścić wycieczki w rejon Doliny Kościeliskiej. Możemy przejść się do Lodowego Źródła, odwiedzić Bacówkę, pójść na Polanę Stoły albo ruszyć na ścieżkę nad Reglami i przez Przysłup Miętusi przejść do Doliny Majołąki lub przez Przysłup Komiarski do Doliny Lejowej. I właśnie opis tej ostatniej trasy znajdziecie w poprzedniej rolce. A po więcej takich informacji obserwujcie Tatrologię.